Nasza organizacja to jest organizacja tak zwana strażnicza. Watchdog, to znaczy po polsku zostało przetłumaczone jako strażnik. Jest to organizacja, która pilnuje praw państwa i swoich też oczywiście. Nie praw każdego człowieka. Te organizacje mają różne tematy. Nasz temat to jest dostęp do informacji publicznej. Uważamy, że bez dostępu do informacji publicznej my, obywatele, jesteśmy mniej bezpieczni, bo nie wiemy za bardzo, jak tworzone jest prawo. Oczywiście wiemy to, ponieważ w Polsce jest ten dostęp do informacji publicznej. To, na rzecz czego my działamy, to żeby był jak najszerszy, żeby obywatele jak najbardziej, jak najlepiej wiedzieli, jak działają instytucje publiczne, instytucje finansowane ze środków publicznych oraz rządzący. Posłowie, parlamentarzyści, członkowie rządu. Dzięki temu obywatel w państwie czuje się znacznie bezpieczniej i może o różne rzeczy pytać i dowiadywać się, jak funkcjonują. Minęło dwadzieścia pięć lat i niewątpliwie mamy już zbudowane główne instytucje demokratyczne. Mamy prawo, mamy działający parlament, mamy zmieniające się rządy. Nawet doszło do tego, że jeden rząd dwa razy został y, powołany z jednej opcji, co jest pewnym wskaźnikiem tego, że jest y, pewna stabilizacja demokratyczna. Natomiast i organizacje pozarządowe miały bardzo duży wpływ w latach dziewięćdziesiątych. To często mówi Helsińska Fundacja Praw Człowieka, która mówi, że w tym okresie przedakcesyjnym, zanim weszliśmy do Unii, do Unii Europejskiej, byliśmy w stanie jako organizacje bardzo dobrze wpływać na to, jakie będą osiągnięcia. Później to troszeczkę spowolniło, dlatego że już weszliśmy do Unii, mieliśmy te instytucje i dla organizacji przyszedł troszkę inny etap, właśnie taki etap rzeźbienia państwa prawa. To, o czym mówi profesor Łętowska. Oczywiście nie wszystkie organizacje się tym zajmują, ale jest taka grupa organizacji, które nazywamy organizacjami rzeczniczymi albo y, organizacje, które zajmują się staniem na straży pewnych praw i im cały czas zależy na tym, żeby to prawo funkcjonowało lepiej, y, żeby wszystkie grupy były zaopiekowane, żebyśmy nie zgubili gdzieś jakiejś części naszych obywateli albo ludzi, którzy wpadają w kłopoty. Y, I to jest teraz zadanie dla organizacji. Jest ono trudniejsze, ponieważ rząd jest teraz znacznie mniej otwarty na to, żeby słuchać tego, co mówią organizacje, bo już w Unii jesteśmy, czyli jest dobrze.